Cześć! Dzisiaj jest niedziela 27 marca. Od jutra, czyli od poniedziałku 28 marca, rozpoczynam odchudzanie metodą Dieta Doman. Każdego dnia w trakcie całego 100-dniowego eksperymentu będę rejestrował na wideo wszystkie posiłki, które zjadam, a także codziennie rano przed śniadaniem będę się ważył i prezentował swoją sylwetkę, która na pewno będzie się zmieniać w kierunku, no wręcz bym powiedział, proporcji idealnej. Do kontroli wagi ciała będę używał zawsze tej samej wagi elektronicznej, tak aby wyniki były jak najbardziej dokładne. A więc teraz pierwsze oficjalne ważenie i prezentacja mojej sylwetki, która no niestety dzięki tej wielkiej nadwadze jest okropna, ale jestem pewien, że za niedługo wszystko się zmieni. No więc tak wyglądam. Spodnie się ręcznie dopinają. A waga jest 104,4 czy 104,5 kg. Jest to oficjalna waga, jaką teraz ważę. Także codziennie będę się raz dziennie ważył, pokazywał, jak to wszystko wygląda, jak w praktyce jest realizowana dieta, no i jakie będą efekty.